I will gladly lead your charge.
Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dembos i dzisiaj zagramy drugą kampanię, znaczy drugą misję z kampanii Abraxus.
Veriola, Vermitrax, Diem,
I tak, teraz mamy po swojej stronie
Boga, Nostro, Claro,
Charnela, a raczej Gaugara.
Vermitrax,
I musimy wygnać stąd Jogo oraz Charlotte. Jogo ma swój ołtarz tam.
Veriola, Lano, Vermitrax, Verao,
Natomiast Charlotte ma swój ołtarz gdzieś w tamtym kierunku. To jest ta misja, jak dobrze pamiętam, znaczy misja, ta mapa.
Nacre, Ferox,
Aha, i Lord Surtur musi przeżyć, dlatego wolę go zostawić przy ołtarzu, mimo że jest tutaj dosyć silny. Już grałem raz,
Wróg na horyzoncie!
żeby sprawdzić, jak to będzie się nagrywać. No i tak, tutaj mamy pierwszy monolit Jogo, dosyć silnie strzeżony.
Ani,
Dlatego trzeba go po prostu tutaj okaleczyć piorunami. Dobra, mutanty już mamy z głowy.
Darol, Kentetsu,
Odchodzi Jogo. Więc warto by
Rix,
dać tutaj huragan. Może uda się, że wypadnie poza mapę. Zresztą ma tam większość latających.
Kentetsu,
Więc nikłe szanse.
Kentetsu, Veriola, Lano,
No, a ta błyskawica coś tam jednak zrobiła. No chyba się nie udało, żeby wypadli poza mapę. Niespecjalnie. Ten smok niech sobie stąd idzie. Idź sobie, smoku.
Veriola,
Twoi podwładni giną.
No zostaw moje manahiry, ty.
Nieprawidłowy cel.
Carpe Vas,
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Co za gałgan jeden, no.
Ferox, Nictu, Sanctum, Bovis, Culpa,
Dobra, to się przyda.
Chodźmy tam teraz spróbować z nimi powalczyć, kurde. Chyba idzie to w tą stronę. No. Stworzę jeszcze te dwa srebrne grzbiety.
Pentepsu. Vas. Natrak.
Co mi szkodzi. Podoba mi się to strasznie w tej kampanii, że mam dużo many.
Danorum. Vermitrax. Ta. Die. Veratur.
A też żab.
Ferox.
Lepiej się odsuńmy.
Anno.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Flam.
Twój mag został zaatakowany. Twój budynek został zaatakowany.
Kazan. Flam.
A, zabijajcie ich tam. Srebrne grzbiety moje.
Gaza.
Nie oszczędzajcie swojego oddechu.
Gaza. Vas. Do ataku!
Zabijcie go. Bo jednak chciałbym tę duszę.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
A on mi tutaj plany pokrzyżuje. No i w sumie pokrzyżował. Smoki uciekły.
Cel poza zasięgiem.
Danorum. Carpe Klaatu.
Mogę mniej więcej się domyśleć, że tak będzie.
Pentepsu. Vermitrax.
A, no trudno. No wy sobie tam latajcie. Ja spróbuję tutaj te smoki, z tych smoków się pozbyć. Chociaż w sumie one poleciały tam.
Chrońcie mnie!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O, właśnie są tutaj.
Wróg na horyzoncie!
Do ataku! Do ataku! Ani.
Zabijcie je. Jest Charlotte.
Ta. Danorum.
Idzie go.
Ta. Bobs. Bobs. Chrońcie to miejsce! Vermitra.
A w sumie możecie.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Danorum.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój budynek został zaatakowany.
Ej, grzbiet, uspokój się.
Twój budynek legł w gruzach.
Gdzie wy mi piorunami ciskasz? Gdzie jest ten torbiarz?
Vera.
Nieprawidłowy cel.
No, nie uwolnił go na szczęście.
Twoi podwładni giną.
Co wy robicie? A dobra, bo ja im kazałem strzec z tego ciała.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra, się teraz zorientowałem. O kurde, wszystko mi zginęło.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Uwolnili tego smoka jednak. Odwal się.
Twój budynek został zaatakowany. Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany. Twój budynek został zaatakowany. Cel poza zasięgiem. Twoi podwładni giną.
Chodź tutaj, srebrny grzbiecie. No. Potrzebuję tutaj strażników. Surtur. Dobra, Surtur mówią, że on jest tutaj naprawdę strasznie mocny.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Dziwi mnie to, że nie ma tu Charlotte.
Wszystkie twoje manahiry poległy.
Ja tam manahiry, mam 10 tysięcy many.
Twoi podwładni giną. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Magia huraganów.
Nieprawidłowy cel.
A, przyszły Charlotte. Wkurza mnie to trochę, że oni mają tak strasznie dużo dusz. W porównaniu do mnie. Ciężko trochę zabrać te dusze. Gdzie jest Surtur?
Jestem gotów.
Naprzód!
Tu.
Jak sobie życzysz.
Ale już, tutaj. Albo idź sobie najlepiej tam.
Pójdę.
Żeby te smoki się nie leczyły, to by było o wiele lepiej. No i to taki taktyczny huragan. Żeby trochę uspokoić tutaj sytuację.
Wróg na horyzoncie.
O nie.
You can't escape the gathering storm.
O dobra.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Zabij smoka.